Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Vlog zaczyna się z samochodu, dlatego że ja jadę na zakupy. Jest godzina w ogóle 8, a więc mam nadzieję, że kto może, ten jeszcze odsypia, bo jest weekend, a ja zrobię ominę, mam nadzieję, te kolejki, te tłumy w sklepach, a więc zakupy będą takie troszeczkę spokojniejsze. I od razu zawiozę też Louisowi, bo on jest w pracy, to co on potrzebuje właśnie do pracy, więc nie będzie mi to zajmowało miejsca w lodówce. Dzisiaj pogoda też taka iście jesienna, a więc pada, pada i pada. I chyba na słońce dzisiaj nie ma co liczyć, bo zapowiadają 80% deszczu, zresztą tak jak przez cały tydzień. Cały tydzień ma padać i cały tydzień ma być taka pogoda i jeszcze ma się ochłodzić. Ale my się nie boimy, ja mam ciepłą kurtkę, parasolka jest, z cukru nie jesteśmy, a więc tak wygląda jesień. Deszcz też jest potrzebny. Poza tym mam taki dzień organizacyjny, jak zwykle zresztą w sobotę, a więc sprzątanie, prasowanie, ogarnianie chałupki. Na obiad co prawda mam zaopatrzenie, bo będzie dzisiaj łosoś, a więc dzisiaj na obiad zakupów robić nie muszę. I zrobię takie mniejsze też właśnie, żeby w międzyczasie w tygodniu dokupić coś świeżego. I wiecie co, w ogóle tak sobie pomyślałam, że muszę powyrzucać, co niepotrzebne mam w łazience, bo tam mam pełno takich niepotrzebnych właśnie kosmetyków, które stoją i ja ich nie używam, a więc zamierzam to też wszystko powyrzucać, co niepotrzebne. I w lodówce tak samo nieraz stoją jakieś tam słoiki otworzone, nie wiadomo już ile czasu, więc trzeba to wszystko przepatrzeć i sobie tam posprzątać. A więc dzisiaj taki dzionek, a Was zapraszam serdecznie na tego vloga.
We'll go to the park, laugh away the blues. People will stare, asking have they lost their minds. And when it gets dark, we'll play our favorite tune. Heart and soul, dance under the moon. When my dreams get so hazy, And skies become gray, you'll be the one to guide me home.
Jestem już z powrotem, jeszcze muszę zakupy rozpakować, ale pokażę Wam, bo zaszłam jeszcze do Mula, żeby kupić mojej, mam nadzieję, przyszłej synowej malutki prezencik. Ja w ogóle tą dziewczynę bardzo lubię. Bardzo ją lubię i chciałabym, żeby była moją synową, bo jakbym miała w ogóle mieć córkę, to chciałabym, żeby była taka jak ona. Naprawdę fajna dziewczyna. No i wczoraj miała w ogóle operację na przegrodę nosową. Teraz po tych operacjach też nie trzymają w tych szpitalach. Jeden dzień operacja, na drugi dzień już do domu i właśnie dzisiaj wychodzi. No i chciałam jej zrobić taką jakąś malutką, miłą niespodziankę i jej kupiłam tutaj. Nawet ta torebeczka mi się też podoba, ale torebeczkę kupiłam w Teddy, w takie kwiatuszki. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. W każdym razie fajna ta torebusia. No i kupiłam tej mojej, tej dziewczynie mojego syna właśnie tutaj coś takiego, żeby jej zrobić taką malutką niespodziankę. Kupiłam jej taki lampionik. To jest papier, ale wygląda jak lampka w sumie i w środku są lampeczki LEDowe i to jest właśnie podświetlane. A ten napis Beginne den Tag mit einem Lächeln oznacza zaczynaj dzień uśmiechem. Także ona lubi takie, wiecie co, pierdółki. No i co, malutkie czekoladki. Nie wiem, czy wiecie, jak te młode dziewczyny teraz, każda na diecie, więc kupiłam takie malutkie czekoladki, ale z Gute. Wszystkiego dobrego. I jeszcze kupiłam jej takie malutkie perfumki z Lancôme. I to jest La Vie est Belle. O, myślę, że każdy zna te perfumy. Ja też je mam. I ja tak za bardzo nie lubię kupować perfum z tego względu, że ja nie wiem, czy komuś będzie się podobało to, co mi się podoba. No, każdy ma inny gust, ale myślę, że akurat te perfumy to jest taki klasyk, dużo osób je ma i właśnie taki klasyk jej. Wcześniej jej kupiłam Chloe, Chloe, Chloe albo Chloe, to jak to się nazywa? Love, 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 no nie wiem, zapomniałam, Love Story, o. To też taki klasyk, no i teraz będzie miała takie. Myślę, że się ucieszy. Dobra ze mnie teściowa będzie, co? <clears throat> Powiem Wam, że ja wychodzę z tego założenia, żeby młodym osobom, w ogóle młodym ludziom się nie wtrącać i tego wtrącania mojego na pewno tam nie będzie. Ja nie zamierzam, niech sobie robią co chcą. Najważniejsze, żeby mieli Żeby mieli zdrowie, żeby byli zdrowi, żeby byli szczęśliwi, żeby się szanowali i to jest najważniejsze, bo wiecie, no każdy ma tam gdzieś w związku jakieś problemy, jakieś kłótnie, jak jeszcze mamusia się będzie wtrącać, to już w ogóle się tylko może pogorszyć. Nic nie może się wtedy polepszyć, a więc ja nie zamierzam się do nich nigdy wtrącać, ale też powiem Wam, że cieszyłabym się, jakby właśnie już to wszystko się tak tam ułożyło z nimi i by mieli dzieci, ja bym miała wnuki, także wiecie, no wszystko może się zdarzyć, chociaż oni to tacy jeszcze najpierw kariera, mój syn studiuje, ona studiuje, więc najpierw kariera, a dopiero później pewnie dzieci, ale jak będą, to się na pewno też będę kiedyś cieszyć z wnuków i będę się starała być najlepszą babcią na świecie i najlepszą teściową. Także <laughs> taką, która się nie wtrąca. No i taką bardziej też nowoczesną chciałabym być teściową, żebym, wiecie, nie była jakąś taką narzekała ciągle, albo coś poprawiała, albo coś tam, nie wiem, no się wtrącała. Taka bym nie chciała być. No, także z tego prezenciku mam nadzieję, że się ucieszy, a ja idę rozpakowywać zakupki.
Jak masz pieprz ziołowy, to trochę pieprzu ziołowego możesz dać, ale to nie.
Miał być łosoś między tymi ziemniakami i tą cukinią i tymi warzywami, ale mi wyszła cała blacha łososia na drugą blachę.
No, a
Ale najlepsza przyprawa na świecie, którą bardzo tutaj lubimy, to jest ta. Taka włoska z przyprawami, z chili.
ja sobie będę paznokcie robić, ale chyba sobie zrobię baby boomer, wiesz?
No to do wszystkiego pasuje, tradycyjny.
No, bo mam takie naturalne, ja sobie tylko odrost zrobię i sobie psiknę tym baby boomerem.
Jak psikniesz?
No ten jest ten, kupiłam sobie taki baby boomer, jest różowy i biały.
Oh, girl, it must be you again. You have gone straight to my head. Take the pills and go to bed, but I'm still hooked on this. Well, you are sacred in a way. I don't know God, but still have faith that He will manifest some way when I am next to you. Ooh, I asked your father for your hand, but it didn't matter what he said. The thought of you in a white dress, I don't think I can shake it. We'll get a little place upstate, stay till the kids all graduate, and talk of moving every day. But who are we kidding? We made all our memories here, felt our joys and shed our tears.
You don't feel the same, wondering when it changed. Did you come to play, my baby? I'm running your race, my heart's in its place, wondering if you'll stay. I'm tired of figuring out whether you're in or you're not. I see it as a warning, I feel it in the morning. I've got those lingering doubts showing me with and without. I see it as a warning, I feel it as I'm falling. And I know it's the same thing you did before. Made me stay, saving face when I needed more. And I'm holding a space too good to ignore. Maybe it's fine.
Tak sobie pomyślałam, że się do Was tutaj jeszcze przed wyjściem do pracy odezwę. I tak jak mówiłam w poprzednim vlogu, że ten tydzień będzie dla mnie taki bardzo zaganiany, mam dużo zadane ze szkoły, mam dużo pisania i jestem taka, powiem Wam, rozerwana między właśnie tą szkołą, tym pisaniem, obowiązkami domowymi i tym YouTube'em, żeby tutaj właśnie myślami jeszcze jestem na YouTubie, żeby do Was cokolwiek nagrywać. No i tak jak widzieliście, zrobiłam taką dekorację, jak to się mówi po niemiecku, wybastlowałam sobie tą dekorację tego motyla.
Na przebitkach właśnie widzieliście, ale ja nie jestem zadowolona właśnie z tej dekoracji. Nie wiem, czy byłam zmęczona, czy to już było za późno i jakoś tutaj, wiecie co, muszę zrobić jakieś małe poprawki, ale to jak będę miała troszeczkę więcej czasu. Na razie zostawiłam tak, jak jest i tutaj na środku właśnie mi się nie podoba. Jest tak za pusto, tutaj znowu jest tak za bordowo, więc będę musiała tutaj jakoś to dopracować, ale to poczekam na wenę twórczą i poczekam na to, żebym miała troszeczkę więcej czasu. Na razie stoi tak między książkami na regale, tak jak teraz jest zrobione. No a poza tym to dzisiaj jeszcze po 5 rano Louis wychodził do pracy i chciał zabrać te plastiki, które my tutaj segregujemy śmieci. No i plastiki na koniec, jak się tak nazbierają, wynosi się do piwnicy, tam jest takie miejsce. No i oczywiście gdzieś był w środku karton jeszcze z mlekiem i to mleko gdzieś tam się nazbierało, zaczęło mi przeciekło przez worek i po całym mieszkaniu nakapało. Potem Louis postawił przy drzwiach tam kałuża, z tego mleka się zrobiła na podłodze. No i oczywiście rano stres, ścieranie tego mleka, ale czeka mnie tutaj mycie podłóg i takie bardziej gruntowne sprzątanie, bo ja tak powiem wam, tutaj sobie tylko ogarniam, tak z wierzchu, ja tylko funkcjonuję w tym mieszkaniu przez ten tydzień i tu jest ogarnięte, tam jest ogarnięte, ale to wszystko się zbiera. No ale to nie ucieknie, w każdym razie prania mi się też już nazbierało. No i miałam wam zdać recenzję, jak to jest z tym żelazkiem, które kupiłam, nie wiem, teraz dwa miesiące, to już będzie chyba 2 miesiące temu. To jest żelazko z Philipsa, seria 7000, ale jaka to jest nazwa tego żelazka? To znaczy, to nawet nie jest żelazko, to jest taka parownica. I ja wam wkleję zdjęcie albo wam napiszę pod filmem. Miałam to w ogóle wam mówić przy tym żelazku, przy desce do prasowania, no ale jak już tutaj zaczęłam, to wam to dokończę. I z żelazka jestem bardzo zadowolona. Ja lubię w ogóle takie polecajki ze sprawdzonych kanałów, gdzie są właśnie takie gospodynie domowe, które polecają naprawdę fajne rzeczy sprawdzone do domu, z których są zadowolone i właśnie to żelazko też kupiłam z polecajki i sama mogę je polecić, bo jestem z niego zadowolona. W ogóle na początku to mi się wydawało takie dziwne, że ono tak prasuje, wiecie, to tak łatwo jakoś idzie tą parą i już jest wyprasowane. Jakoś mi było za łatwo nawet, nie mogłam się do tego przyzwyczaić. No ale teraz mogę powiedzieć, że to jest bardzo fajna sprawa. Jak planujecie kupić jakieś żelazko, bo nie wiem, stare wam się może przypaliło, tak jak mi. Moje żelazko było całe czarne od spodu. No to polecam kupić właśnie. Może to jest taki troszeczkę większy wydatek, ale wiecie, no żelazko to jest już też na lata, można powiedzieć. No i taki tutaj właśnie jest plan na weekend, trochę ogarnąć to mieszkanie bardziej. No a przedwczoraj przyszła mi gofrownica, nawet nie mam kiedy jej rozpakować. Nie miałam gofrownicy w domu, a już tyle czasu chodziły też za chłopcami gofry, czasami mi tam też mówili, a więc postanowiłam, że kupię. Kupiłam taką, powiem wam, najtańszą i w przyszłych vlogach gdzieś w międzyczasie myślę, że pojawią się gofry. Nie wiem jeszcze w jakiej wersji, bo chłopcy to w wersji takiej tradycyjnej na słodko, ale my być może zrobimy sobie takie gofry bez cukru, albo też widziałam, są takie właśnie wersje różne wytrawne, więc może zamiast jakiegoś posiłku będą takie właśnie wytrawne gofry. Jeszcze się nad tym zastanowię. Gofrownica jeszcze jest nierozpakowana, ale na pewno coś tam w międzyczasie Wam tutaj na kanale pokażę, jak zrobię te gofry. No, witajcie kolejnego dnia. Ja jestem połamana, wykończona, oczy podpuchnięte i to jest właśnie wynik tego, jak wychodzi ze mnie stres. Po wczorajszej rozmowie, mimo tego, iż ja wiem, jak rozmawiać z rodzicami, ja wiem, co mam mówić, jak się zachowywać i tak dalej, mam jakieś tam doświadczenie już też w tym przedszkolu pracuję już parę lat, też nie jestem jakaś tam młodziutka, żebym nie wiedziała, czego mogę się spodziewać. A jednak biorąc pod uwagę to, że byłam obserwowana przez nauczycielkę, przez moją kierowniczkę i tam jeszcze rodzic do tego, każde moje słowo było oceniane, każdy mój gest, mimika, wszystko było oceniane, to mnie tak zestresowało, a ja, wiecie co, jak mnie coś zestresuje, to potrafię gadać takie głupoty, że nie skupiam się w ogóle na tym, co mówię, tylko na tym, że ktoś mnie obserwuje i to mnie właśnie doprowadziło do tego, że byłam taka spięta, moje mięśnie były tak spięte, że jak to zaczęło ze mnie wczoraj wychodzić, to po prostu bolało mnie całe ciało. Naprawdę jak przy grypie. I źle do tego jeszcze dzisiaj spałam i dzisiaj jeszcze dalej to ze mnie wychodzi. Powiem Wam, <laughs> że byłam naprawdę bardzo zestresowana i teraz czuję się tak, jak się czuję. No ale już można odhaczyć, wszystko poszło pozytywnie, dostałam dobrą ocenę i mogę już po prostu sobie odpuścić. I cieszę się, że już mam to z głowy.
Dzisiaj taki dzień, jeżeli to oglądacie, to jest święto zmarłych i jest to taki dzień refleksji, zadumy. Warto jest się zatrzymać na chwileczkę, na jakiś moment, przypomnieć sobie, pomyśleć o tych osobach, pomodlić się za te osoby, których już z nami nie ma i nie wiem, można iść na cmentarz, zapalić świeczkę. Nasze cmentarze w Polsce, ja gdzieś tam nagrywałam takiego vloga, w którym Wam nawet pokazywałam, jak wyglądają te cmentarze tutaj u nas, obok mnie, bo różne cmentarze tutaj w Niemczech w różnych regionach wyglądają inaczej, ale tutaj ogólnie Niemcy są krajem ewangelickim i w moim akurat regionie nie obchodzi się w ogóle święta zmarłych, jeżeli chodzi o takie właśnie ozdabianie cmentarzy, jakieś chryzantemy na grobach, jakieś znicze. Tutaj tego nie ma. Ja wtedy byłam, w tamtym roku byłam 2 lata temu, tutaj akurat w okolicy na cmentarzu. No to jak widziałam 4 znicze, które się paliły, to to było wszystko. I ani nie widziałam jakichś kwiatów, może nie wiem, też na dwóch, trzech grobach ładne kwiaty, chryzantemy, a tak poza tym to nie było nic. I właśnie ta różnica taka w porównaniu do polskich cmentarzy, gdzie wszystko jest, wiecie, obłożone kwiatami, zniczami i tak dalej. No i gdzieś ta granica być może się tak rozmywa ze zdrowym rozsądkiem, bo przecież czy to chodzi o taki przepych i nieraz jest tak, że wiecie, no, żeby mój grób był ładniejszy od grobu sąsiada, gdzie są większe znicze, gdzie są większe chryzantemy. Tutaj akurat na cmentarzach jest tak, że praktycznie wszystko współgra z naturą, nie ma takich pomników, jak my znamy, są kamienie wystające z ziemi, które są wygrawerowane. Są też pomniki, ale jest ich mało. No i tak jak mówię, w różnych regionach jest to inaczej być może obchodzone, ale tak jak mówię, tutaj u nas nic się nie dzieje, nie ma ludzi na cmentarzach, taki normalny cmentarz, on się nie zmienia w ten dzień, tak jak w Polsce. No pięknie to wygląda wieczorem, trzeba przyznać, jak się pójdzie, jest ten cmentarz tak pięknie oświetlony, ale to gdzieś tam ten marketing, wiecie, ten materializm jakoś przejmuje tutaj troszeczkę władzę, bo przecież czy to jest tym zmarłym aż tak potrzebny, ten taki przepych.
No, to już każdy musi sobie odpowiedzieć sam na to pytanie. Ja tutaj też nie chcę poruszać nie wiadomo jakich religijnych czy innych tutaj tematów. No ale jest taki dzień, więc troszeczkę chciałam do niego nawiązać. Dla mnie osobiście jest to też tak, że jeżeli odchodzi od nas ktoś bliski, tak jak odeszła moja babcia w tym roku, to powiem Wam, że to jest tak, jakby odeszła jakaś cząstka z Was. No bo mieliście razem wspólne wspomnienia, przeżyliście coś razem i to jest tak, jakby coś was, jakaś cząstka po prostu zgasła. I fajnie jest właśnie się tak zatrzymać, powspominać sobie, jak to było z tą osobą, co nas razem wspólnego łączyło, no i pomodlić się za tą osobę po prostu. Tutaj akurat też byliśmy ostatnio, wiecie co, w kościele ewangelickim. Ja nigdy w kościele ewangelickim wcześniej nie byłam. I co mnie zaskoczyło, to było to, że ten kościół na pierwszy rzut oka, na pierwsze wejście wyglądał jak sala i nie było tam nic szczególnego. A to dlatego, że właśnie kościół ewangelicki nie przywiązuje takiej roli do tradycji i do symboli. I tam były krzesełka i był drewniany taki podest, gdzie można było na górę wejść. Były organy. Te organy nie były też przyzdobione, to było drewno połączone z metalem. I na środku zamiast ołtarza był po prostu stół i Pismo Święte na środku. A więc tak wyglądał ten kościół. Ale wiecie co, pomimo tego, że nie było tam tego złota, właśnie tego przepychu, nie było też żadnych malowideł, żadnych obrazów, tak jak u nas droga krzyżowa, powiedzmy, na ścianach, no to czułam się tam naprawdę dobrze w tym kościele i tak jakoś spokojnie. Mojej uwagi nie odrywały właśnie takie różne, nie wiem, właśnie symbole, jakieś ozdobne tam różne rzeczy, które w naszym kościele się znajdują. No, także tak wygląda kościół ewangelicki i byłam, powiem Wam, pozytywnie zaskoczona. A więc dzisiaj taki dzień zadumy. Ja będę się z Wami już żegnać. Chciałam Wam podziękować za to, że byliście ze mną, zaprosić Was na kolejnego vloga, w którym między innymi będzie na przykład koncert André Rieu, na który idziemy, ale nie chcę Wam tutaj za dużo zdradzać, więc zobaczycie sami, jak mnie odwiedzicie w przyszłym vlogu. Także dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!